To było ze sklepu czy z mety?
Z Orlenu.
Z Orlenu. No to czyli normalnie, z rynku normalnego. Gdzie?
Cześć kolega, ja też jestem ratownik, siema.
Gdzie?
Tędy jedź i tam jedź, gdzie policja jest, pewnie tam szukaj.
Wołaliście? Co się dzieje?
Elegancko.
Cześć.
Tego to będzie. Jak go rozbierze czy tego, to będzie.
Tak, bo
Pan jest kolegą, tak? A przyjacielu, siądź sobie troszeczkę z bok. O, dobra. Albo postój chwilę, ja go zbadam. Co piliście? Normalny alkohol?
Ja nie piłem ani grama.
A on pił alkohol?
Pił.
Pił. A wiesz, co to za alkohol? To było ze sklepu czy z mety?
Z Orlenu.
Z Orlenu. No to czyli normalnie, z rynku normalnego.
Bo on chciał, żeby kupić mu wódkę. Ten się nazywa, żeby uzależniony, no.
Aha. A to taki przyjaciel uzależniony od alkoholu.
A okazało się potem, że ma swoje pieniądze. No ja powiedziałem, że wódki mu nie kupię.
Aha.
A ten się nazywa, bo zawsze co impreza, to ja zawsze ten.
No dobra, ale teraz kupił sobie sam wódkę?
Co?
Sam kupił wódkę.
Sam kupił wódkę.
I ile tej wódki wypił? No bo to już...
Nie wiem, bo wylałem z tyle, z butelki wylałem.
A to była półlitrowa wódka?
Półlitrowa.
A jak, to proszę.
Pół litrówki.
No ale 3/4 półlitrówki wypił.
Pół litrówki twarzy.
Tydzień temu chyba jakieś mama.
No tam, na tym skwerze.
To gdzie pracujecie?
No, on nie pracuje.
Nie pracuje? Dlaczego? Nie ma pracy?
A pan gdzie?
Gastronomii.
Gdzie?
Gdzie?
Gastronomii.
Gastronomii.
Aha.
No to tu.
On jest do zabrania, bo jest tak zważony.
No tak, tylko...
Nie ma odruchów obronnych, wiesz?
No to właśnie.
To on jest do zabrania niestety.
Folian do pieczenia.
Tak jest. O, kurde.
A załoga swoją drogą jedzie teraz do nas, tak? Czy nie? Czy czekamy?
I jedzie system.
Jedzie, to teraz już jeszcze się odwołuje, tak?
Nie, jakby się go udało dobudzić na przykład i poszedłby sobie do domu, no to wtedy ja odwołam, ale jeżeli on, jak widzicie, śpi.
A, wiem.
Bo ty, ja chciałem w ogóle Na Kasprzaka jest hotel teraz za 150.
No.
No.
To chciałem mu ten hotel zasponsorować za 150 i niech się tam wyśpi w tym hotelu.
No ale gdzie tak? No ale nie, jak taki nachlany, to gdzie to widzisz?
No to musiałby pan z nim siedzieć, go pilnować.
Pilnować, bo to wymiocinami się da.
Dokładnie. Nie da rady, dlatego że on ma zniesione odruchy obronne. I w tym momencie, jakby ci się zadławił, to byś
To nie broni.
Tak, a jak ma jakaś cukrzycę czy co innego, to...
miał problem.
No właśnie. Nie ma cukrzycy kolega?
Nic nie słyszałem.
No i...
Ale nie ma.
No ja tu kola upita, to pewnie nie.
Nie ma, bo bym wiedział.
No i dobra, saturuje dobrze. Tętno. Zobaczymy, czy miarowe.
Jak na takiego wymrożonego, to i tak dobrze.
Tak, jak na zmarznięte palce, to ładnie saturuje. Zresztą on wychłodzony nie jest, bo ma klatę ciepłą. Zawsze jak się dotyka klatki piersiowej i ona jest taka cieplutka, bo jak jest taka jak w muzeum ściana marmurowa, to znaczy, że ma hipotermię głęboką, a tutaj nic takiego nie ma.
Ciepła? Może robił dzisiaj. Może się robił. No. A, to, zimna, jak marmur.
A, on jest cieplutki.
A jaka to jest procedura?
Jeszcze raz?
Zawozicie go do szpitala, a potem co?
Ta karetka go zbada jeszcze, zawiezie go do szpitala.
Jak...
Siema. Nie dałem rady go dobudzić. Słuchaj, jest tu upojony alkoholem. Odruchów obronnych nie ma i tu, i tu, i tu go tam gniotłem. <clears throat> Generalnie wypił półlitrową butelkę wódki, tyle tylko zostało, którą pan resztę wylał. No i wyziębiony kolegą.
Pan jest kimś z rodziny, czy
Znajomy.
znajomy?
Saturuje 89, ale dlatego, że ma zmarznięte palce.
Dobra.
67 tętno. Tak to jest ciepły, klatę ma ciepło. Okryłem go tylko, ale jest do łyknięcia
Zrobiony.
do soru niestety.
Dobra, weźmiemy go na...
Dobra, to ja zabieram swój sprzęt i pomogę wam przenieść.
Dobra, to dzięki. Nie zapomnimy tego, dobra, do twojej dobrej chęci woli.
W badaniu urazowym nie ma żadnych obrażeń. Tylko i wyłącznie alkohol. Tak, siema. MRC położymy jako pierwszą.
No i pompujemy jedno, bo takie też
Już z niego.
no z kolei później teraz i tak dzwonię do sztabu później.
Dobra, chłopaki, pomogę wam.
Dobrze, dobrze. Bardzo dziękujemy. Teraz ci powiemy, co masz robić. Poczekaj, tylko ułożymy tutaj.
Jak się rękę użyję,
Kot. O. Dobra. Teraz tak. <clears throat> Ty go bierzesz za jedną rękę, ja za drugą. Jeden za jedną nogę, drugi za drugą. I przenosimy go głową w tamtą stronę.
I do góry.
Daj go na bok od razu.
Na boczek go od razu. Zdejmiemy tą kurteczkę, bo w karetce będzie miał ciepło. Weźmiesz z tej strony, weźmiesz z tej strony, to zła. Raz, dwa, trzy, góra. Dobrze.
Tam przestali ludziom bitwa na czas.
Panowie, też panu dziękuję bardzo za ratowanie kolegi.
Od tego jesteśmy.
Przy nagranie był tam w telewizji policyjnej. Na przykład przy przeprowadzeniu interwencji można było zlecenie do prokuratury.
Wezwanie było do osoby na ławce nieprzytomnej. Wzywała policja, że nie ma odruchów obronnych, że nie reaguje na ich bodźce. A więc jest osobą, która przez to, że nie ma odruchów obronnych, nie może pojechać ani na Sodon, czyli na Izbę Wytrzeźwień, ani nie może być zostawiona. Był oczywiście z nią kolega, ale on nie był w stanie zapewnić tej osobie pomocy, nie był w stanie cokolwiek zrobić, dlatego że taka osoba upojona alkoholem jest jak przysłowiowy worek z kartoflami, który po prostu nie jest w stanie sam się poruszać. Dlatego musi pojechać do szpitalnego działu ratunkowego w celu przetrzeźwienia. Jak zauważyliście, jako świadkowie zdarzenia możecie zrobić to samo, czyli przeprowadzić wywiad, sample, tu w przypadku tym z kolegą, co pił. Bardzo ważna informacja, czy był to alkohol z mety, czy był to alkohol kupiony w legalnym źródle, bo to może też być bardzo ważną informacją, bo jeżeli jest to jakiś alkohol z niepewnego źródła, to możemy mieć do czynienia z zatruciem alkoholem. Co dalej? Zrobiłem badanie urazowe, ponieważ widziałem, że ów człowiek oddycha, unosiła mu się klatka piersiowa. Wiedziałem, że nie jest tutaj potrzeba uciskania klatki piersiowej, po prostu ta osoba była upita. W badaniu urazowym nie stwierdziłem żadnej patofizjologii, tylko i wyłącznie po badaniu zdecydowałem się na okrycie takiej osoby kocem termoizolacyjnym. Wy też to możecie zrobić. Obojętne, czy to kolor srebrny, czy kolor złoty do ciała. Nie ma to na dzień dzisiejszy żadnej różnicy. Okrywamy, by ta osoba się nie wychładzała. Oczywiście sprawdzenie, czy ta osoba nie jest w hipotermii, jest bardzo proste. Wystarczyło tylko dotknąć jej gołej części klatki piersiowej dłonią, oczywiście uzbrojoną w rękawiczkę w celu bezpieczeństwa biologicznego, i klatka piersiowa była cieplutka, a więc osoba ta nie miała głębokiej hipotermii.
Co z osobą pijaną, upojoną alkoholem, która leży sobie na ziemi na wznak? Osoby takiej oczywiście na wznak nie możemy zostawiać. Musi być położona w pozycji bezpiecznej, a więc to kolejna czynność, którą musimy wykonać, dlatego że leżąc na wznak może zadławić się swoją treścią pokarmową. Osoba taka może nie mieć drożnych dróg oddechowych, gdyż odruchy obronne są zniesione. Dlatego układamy taką osobę w pozycji bezpiecznej, okrywamy kocem termoizolacyjnym i trwamy do momentu pojawienia się ratowników, przekazujemy. Także bardzo Wam dziękuję za to. Dzięki bardzo, panowie. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście w tym czasie ze mną na tej interwencji, że chcecie się uczyć, że komentujecie kanał, subskrybujecie go. Także kłaniam się przed swoimi patronami oraz innymi, którzy finansowo wspierają moją działalność. Pozdrawiam Was, bądźcie bezpieczni, bądźcie zdrowi. Na razie.